Elo, elo trzysta dwadzieścia, tutaj Roonek Fox. Dzisiaj będę właśnie, będę nagrywał e, Star Wars Battlefront poradnik od, odcinek numer dwa. Dzisiaj pokażę e, ró, e, jak, e, różne zdolności samolotów, ale na, zanim do tego przejdziemy, chciałbym e, powiedzieć, że e, łap, łapeczki w górę, e, znaczy łap, oczywiście standardowo łapka w górę i subskrypcja, wtedy na pewno nie przegapisz ani jednego filmu. Jestem dzisiaj sam, jak wczoraj. E, będę gra, będę grał samolotami, tylko przepraszam, mam problem techniczny. E, będę nagrywał, no tak jak mówiłem, łapka w górę oraz e, oczywiście cztery łapki w górę to jest kolejny odcinek z Battlefronta. Oczywiście trzy łapki w górę i nagram fajny, bardzo pre, znaczy premierowy odcinek albo w Minecrafta, albo w piłkę. To już napiszcie w komentarzach. No gramy. Wymienimy sobie planetę. No to gramy na tej planszy. <laughs> Więc tak. Dwie łapki w górę to jest odcinek z moim kolegą Kamil, Kamilem. Trzy łapki w górę to odcinek nie dość, że z Minecrafta, to jeszcze z e, Zawiszą Czarnym. Tylko trzeba się napisać, e, czy Zawisza Czarny, czy e, Minecraft chodzi wam. No to gramy. Oto jest przechwytujący. Yy, może źle wybrałem niestety planszę. Nie pokażę wam bombowca, ale no... Yy, coś yy, później wam jakoś tam wynagrodzę. Oczywiście piszcie jak, w komentarzach, jaki strój chce, chcecie, żebym kupił. Proszę obejrzeć poprzedni odcinek, tam jest wszystko pokazane. Jak widzicie, gram przechwytujący, macie też zdolności przechwytującego. Teraz to jest, mamy na R jeden rakietę, na L jeden przyspieszenie oraz L jeden i R jeden to jest Chwileczkę, bo za... to je... A sprawdzimy sobie to. To chyba... A, ścisły namiar, czyli że namierzamy wroga. O, no jest niezła. Niestety nie mamy, nie, znaczy nie mamy tutaj droida. Za chwilę pokażę może hmm, jak wygląda ten e, don, don droidem. Przechwytujący oczywiście jest bardzo szy jest szybki. Mm. Więc jak ktoś będzie was dużo razy trafiał, to możecie przechwytującym szybko zginąć. A teraz dla oglądających wszystkich odcinki będą e, jeszcze nie wiem kiedy, ale e, będę już myślał. Będą pewnie o siedemnastej w e, dzień poprzedni, a w weekendy będą e, o jakoś wcześniej, o piętnastej powiedzmy. Tylko że jeszcze to uzgodnię następnym, w następnym będę mu, e, sam wam to wytłumaczał, dobra? W następnym wytłumaczę to ściślej. Chciałem jeszcze No nie no. Oczywiście e, koledzy e, mogą też niszczyć TIE Fightery, łatwo też niszczą. To była torpeda, tak działa torpeda, jeśli nie wiecie. Tak działa przyspieszenie. Ciekawostka, przyspieszenie można zminimalizować, bo widzicie ten biały pasek po lewej? Nie ten z cały biały, tylko ten teraz niebieski w tej chwili. Tak teraz uwaga, lewym drążkiem do przodu, to leci się tak samo jak na tym. Więc można to spowolnić nawet przed końcem. No. Oczywiście w następnym odcinku wam e, pokażę, jak działa Anakin albo jak działa... Znaczy Anakina muszę wam pokazać to dzisiaj. E, może trochę później nagram. A i serdeczna wiadomość dla mojego kolegi Kamila i Picza. Zapraszam was do chętnego oglądania tej serii. Jest bardzo fajna, więc na pewno się nie znudzicie.
Wrogi statek zlikwidowany.
Jeśli nie będzie wam pasowała e, ta seria, to oczywiście po, pokaż, e, znaczy łapki w górę, no do innej serii, no zobaczymy. Jeszcze to obmyślę. O, teraz weźmiemy zwykły samolot. I patrzcie, ma astromecha. Za chwilę jak ktoś mnie trafi, to pokażę wam, co działa ten astromech. Oczywiście to jest, patrzcie, strzały tak jakby podwójne. To, a to jest bomba, tylko że trochę inaczej. E, tak samo działa, tylko trochę inaczej wygląda tutaj na obrazku, wiem.
Tracę kontrolę!
Jeśli uda mi się, to pokażę wam jeszcze przynajmniej jeden statek bohatera jakiegoś, nie wiem jakiego, zobaczymy. Hmm. Więc tak. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, proszę zasubskrybować, to pokażą wam się wszystkie moje odcinki. Taka ciekawostka. Jeśli na przykład będę tak do niego strzelał i on sle... O! Znaczy, no nie mniej, mniej więcej wleci na skałę, to będzie mi asystował on sam, ten sam, co zginął. Wiecie dlaczego? Bo ja go naprowadzałem tak jakby na tą skałę, a on mi asystował przy zabiciu. No nie wiem, jak wam to logicznie wytłumaczyć. Nie mam jak teraz. Jakbym wybrał Endor akurat, no to, to by było lepiej.
Dobra robota.
Oczywiście oglądajcie Laur Laura Spacja jeden dwa trzy, to bardzo fajny kanał. To się łapeczka w górę też się jej należy. Najfajniejszy odcinek jest przy Robloxie, ale wszystkich nie oglądałem. Więc tak, są tylko trzy odcinki, więc dlatego Laura nie nagrywa. Przepraszam, że nagrywam bez łapeczek, ale niestety nikt by chyba więcej nie dał mi łapeczki, więc muszę e, trochę zmniejszyć ilość pul, pulę łapeczek, dobra? Umówimy się tak? Oczywiście ci, co trafią was ostatnio, podkreślają się na pomarańczowo, a tych, co namierzamy, tak jak ja teraz, i my ich zgubimy, bo przeleci za nami, o na przykład zrobię tak, to się pokazuje taką czerwono-białą strzałeczkę. Rozumiecie?
Oczywiście wpiszcie w komentarzach, jakie stroje mam kupić. I cztery łapeczki w górę to oczywiście kolejny odcinek z Battlefronta. Mm, więc tak. Piszcie oczywiście w komentarzach, czy wam się podobają te filmy. Zapraszam też oglądać moją, e, dla, e, do oglądania e, moją kuzynkę, bo bardzo lubi Star Wars. Niedługo będą święta, dlatego może jeszcze uda mi się na nagraniu pokazać edycję świąteczną. Jeszcze ją nie pokazywałem na innym, więc pokażę może na tym. Zobaczymy. Przypominam, kanał się nazywa Roonek Fox.
Dobra robota.
Mm, no tak. No strzelamy, strzelamy. Mogę się rozbić i pokażę wam, może się uda pokazać. Mm, o, no tak. To ja biorę statek Jody. Dobra. Oczywiście będą, będzie słychać odgłosy Jody. Eee, przypominam na wygląd. Wygląd jest podobny do tego z... Z, z chyba, nie wiem, z trzeciej części Star Warsów. O, właśnie odezwał się Yoda. Uważamy też, żeby się nie rozbić o asteroidy. Wystarczy, znaczy, jak czasami nawet jak się muśnie, nawet jak się nie dotknie, to gra nas zalicza jako zabicie, więc łatwo się zabić, nawet jesteś, jeśli jesteś bardzo mocnym gościem. Widzicie, gra tro... Yoda ma statek, znaczy statek, który strzela jak ten przechwytujący. Oczywiście na odcinku jeszcze pokażę maszyny kroczące, bo to też jednak, znaczy maszyny nie tylko kroczące. Pokażę, bo to też jednak maszyny, prawda? Niestety, no, widać, że Yoda ma e, taki, takie zdolności jak przechwytujący, tylko spójrzcie na L jeden i R jeden. Wa- chcę wam pokazać właśnie, co to działa. Niestety żaden wróg w nas nie będzie strzelał, więc jakbym nagrał online, to e, oczywiście bym wtedy wam pokazał. Oczywiście, jakbyście chcieli, żebym nagrywał online i jakiego, napiszcie w komentarzu.
A, co do tego Anakina, pokażę go jutro. Będę nagrywał odcinek z moim bratem. Brat nie ma, nie będzie słuchaw, nie ma słuchawek, więc e, nie będzie go głównie, nie będzie go za mocno słychać. No więc tak. Ciekawostka dla e, tych, co nie, nie, wie, nie widzieli jeszcze Jody w Star Wars. Yoda, znaczy e, jego imię, po pierwsze na, e, trzeba wymawiać y, Yoda, nie Yoda, bo wtedy się nie da wymawiać.
Śmierć to tylko kolejny krok.
Jest też ciekawostka, wczoraj właśnie była premiera telewizyjna Łotra jeden, chyba była premiera telewizyjna.
Swój koniec
No widzicie, właśnie trafiłem ostatniego. Widać, że wygrana, to ruch oporu oraz czternaście minut. No teraz się rozbiję, bo nie mogę sterować. Przepraszam was za to, widzowie. No dobra, teraz powrót do menu. I będziemy e, oglądać, sprawdzać parę rzeczy, dobra? Oczywiście na końcu pokażę wam tę edycję świąteczną. Jak mówiłem, że ym, piszcie dalej w komentarzach, czy jaki chcecie, żebym kupił e, strój. Będę wybierał jeden na tydzień albo jeden na miesiąc. To jeszcze zobaczę. Dobra, najpierw pojazd opancerzony. Mamy taki pojazd, ja sobie ustawiłem, bo są jeszcze trochę inne. Na pewno jak widać zdolności. Tutaj śmigacze. Mi się zdawało, że coś mi się tam posłużyło. Star, stop tylko sobie sobie na to. Artyleria. A T A, A T T. A T A T. Kanonierka lat. Bardzo fajna. Tylko niestety jak gra się kanonierką, to gra się tak jakby takim, widzicie po prawej koło wyjścia, to to się gra tym. Yy, w M T T gra się, tylko strzela się z tym przodnym. Nie jedzie się, bo samo jedzie. Kanonierka U-Wing. Tym, przy, przyznaję, tym jeszcze nie grałem. No i A T A T. Tym A T A T się gra całym. Myśliwce. Mamy tutaj myśliwiec R C sto siedemdziesiąt, myśliwiec N jeden.
T L L N, T S cztery, Droid Semp, X-Wing T sześć B, X-Wing T siedem zero, no i znów R C siedem zero. Przechwytujący. A, zapomniałem dodać. Zawsze e, ja, myśliwiec oraz bombowiec mają umiejętności leczenia się. Niestety przechwytujący takiej e, umiejętności nie ma, za to e, broń mu się tak szybko nie przygrzewa. Teraz przechwytujący. A-Wing R Z dwa, Three Fighter, T S S F, T I N, I V-Wing, A E-Wing, E-Wing R Z dwa, Three Fighter, T S cztery. Ja sobie ustawię od razu na mój ulubiony frakcję, dobra. Bombowiec. E-Wing Battle A cztery, E-Wing Battle Battle B, o, bombowiec typu Hiena, bardzo śmieszna nazwa. Ja mam droida Sempa, oczywiście z Lego. Bombowiec T S S A, E-Wing Battle A cztery, no i znów się powtarzają, ja już tylko sobie ustawię. No dobra, to tylko wystarczy pokazać wam tą edycję świąte-, świąteczną. Musimy poczekać, aż się wczyta. O, coś PlayStation Store. O nie, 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 nie będę wam nic niestety. Dobra. To wszystko na dzisiaj, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pa pa!